Tylko już niedługo. Już za chwilę. Już za chwilę będziemy podziwiać zajebisty widok.
To było kurwa.
Może tego...
Kurwa.
Nie tu, bo jest taka góra z piachem.
Matilda.
Woo! It's revolution, baby!
Ej, teraz na pełnej piździe, nie? Ej! To chyba nie jest tu. Czy ta kamera czuje to?
Gdzie tak chciałem, to jeszcze raz? Na chuj ten, to jedziemy tam.
Gdzie to jest?
Tam, na tym typu. Dave jaki upierdolony, kurwa, na nodze.
No ale generalnie tam jest to samo co tutaj, więc...
No właśnie, też tak myślę.
Nie, bo może tam jest lepiej, bo są rury. Tu to jest nic nie widać. Ej, ja mam legitymację prasową, nie mogą nam nic zrobić.
Tobie.
Nam. Dobrze kręcimy materiał.
Chodźcie, tam jedziemy. No. Chowa. O! Apple Yard!
Dobrze.
Jeden z lepszych przejazdów. Kurwa!
Ojej, ojej.
Ej, sorry, zapomniałem.
Taras widokowy, tak? Co, kto na dole pierwszy wygrywa?
No, może tak.
Myślę, że dziesięć minut bym
To kto robi drabina?
Myślę, że wystarczy jeden skok. <laughs> Co robimy jak takie debile?
Robimy, no kurwa.
No.
Ja najpierw trzeba zejść.
Ale będziemy się spierdalać, co?
To dalej.
Ja już nawet widzę line'a. Daj, kurwa! Co?
Czy jakiś kontest, a nie, kurwa.
No jaki kontest, to jest misja wejść!
No ale konto będzie... No już, ustawcie się na równi.
Poczekaj, poczekaj!
A widzisz, a my z Pawłem jak szybko weszliśmy, już jesteśmy na górze.
Dave chyba dookoła będzie łaził.
Ty, gdzie jest?
Ale myślę, że misja będzie na samej górze, tak czy tak.
O kurwa! Lawina!
Nie mam motywacji.
Lewa, lewa noga na zielone.
Ej, Dave, ty kurwa, na dwa metry nie podszedłeś jeszcze, kurwa.
Ona kozica.
No bo, bo...
Aaaa!
Edge of the world. Co czujesz, Dawid, po pokonaniu takiej ściany?
Woo! Monteverest to jest chuj!
Moto, <laughs> Dudy, nie poddawaj się.
Wygrałem!